Stany Zjednoczone są najbogatszym i najpotężniejszym państwem z dużą różnorodnością. Dzisiaj przedstawię Wam 50 map Stanów Zjednoczonych, które przedstawiają, jak różnorodne, potężne i fascynujące może być to państwo. Niektóre mapy mają również porównanie z Europą. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Psy czy koty? Średnie wydatki na wesela. Najczęściej używany język inny niż angielski i hiszpański. Wszystkie dorzecza. Stany na niebiesko mają mniejszą populację niż powiat Los Angeles. Najpopularniejsze seriale. Pochodzenie nazw stanów. Do jakiego kraju jest najbliżej? Wszystkie terytoria kupione przez Stany. Wszystkie rzeki. Wszystkie najpopularniejsze sieciówki burgerów. Chrześcijaństwo w Ameryce. Stany, w których większość populacji mieszka w jednej aglomeracji miejskiej. Liczba ośrodków narciarskich. Połowa populacji Stanów mieszka w tych powiatach.
Gęstość populacji i podobnie zaludnione państwa Europy. Prawa zapinania pasów. Wskaźnik przestępstw związanych z przemocą. Najczęściej używane słowo. Alfabetyzm u dorosłych. Jakiego sformułowania używa się do określenia dwóch lub więcej osób? Mapa wszystkich McDonaldów. Morze Śródziemne nałożone na Stany. Wielkość Stanów pokazana przez populację. Wzrost populacji. Najbardziej i najmniej pamiętane Stany. Stany Zjednoczone w nocy. Wszystkie sklepy Target. Najlepiej płatna praca. Jakim sformułowaniem określa się napój gazowany? Najpopularniejsze cukierki halloweenowe. Wartość 100 dolarów. Łączny dług studencki. Najcieplejszy dzień w roku.
Najmniej ulubiony stan. Topograficzna mapa stanów. Z jakich stanów pochodzą największe marki? W co każdy stan jest najgorszy? PKB poszczególnych stanów i do jakich państw jest ono podobne? PKB stanów podzielone na pół. Zgony na drogach na milion osób. Uwięzieni na 100 tysięcy mieszkańców. Gęstość torów. Długość światła słonecznego. Wskaźnik otyłości. Ile śniegu potrzeba, aby szkoła została odwołana? Wskaźnik rozwoju społecznego. Bezrobocie w styczniu 2023 roku. Najczęściej wyszukiwane pytanie, czy powinienem? W zielonych strefach nikt nie żyje. A więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić polubienie. Tak samo możecie zostawić subskrypcję, aby dostawać powiadomienia o kolejnych podobnych filmach.
Również na moim kanale niedawno pojawiła się nowa funkcja o nazwie Wesprzyj. Dzięki temu możecie finansowo wspierać moje treści. Zachęcam do jej obczajenia, możecie ją sobie sprawdzić, jest przy przycisku subskrybuj. No więc to by było oczywiście na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję. Cześć!